Czy lubi muzykę białoruską ludową? Powiedział, że bardzo. Co mnie zaskoczyło, powiedział też, że bardzo lubi góralską muzykę i że prawie z góralką. Co, Krzychu?
Mało się nie chętnąłem.
O, to jakaś jest historia, o której nikt nie słyszał.
Tak. Uważaj.
Tak, to opowiedz. A skąd góralka się wzięła tutaj w Białymstoku?
To było tak, panowie.
Chyba że ty chcisz pytać. O.
Pan nie ma, tylko panowie.
Tak.
Pojechaliśmy z tatusiem aż do Mszany Dolnej, w góry.
Kurwa, się Wrocławia do mnie się
W
Tak.
odezwała pani Kasia.
części Dolnej, góry już nie ma.
Zmieniło, co?
Tak.
No tutaj szkoły wybudowali nie było, tych bloków nie było, a to dawny czas.
I co? Pojechaliśmy tam i
<laughs> Tak Białostoczek budowali.
Mszanie Dolnej, fabryce, tej spółdzielni, przepraszam, nie fabryce,
Ja byłem też w Krakowie, a tam się nie pali w piecu, tylko kurwa wszystko.
tapicerka była produkowana.
Mhm.
O kurwa, jak się zrobiło.
Nigdzie się nie produkowało tapicerki, tylko tej Mszany Dolnej spółdzielni inwalidów.
Widzisz, to co się teraz dzieje,
Mhm.
Jakiś adres mam jeszcze.
nie?
I zajechałem z tatusiem.
Wczoraj nagrywałem dla tych, dla Głosu Obywatelskiego.
Prezes to był starszy człowiek. No, ja jeszcze młodszy byłem w tamtych latach.
I tam to
Ja gdzieś miałem lat
Andrzej Planeta, Jeremi, Polonia,
20 parę. Jeszcze młody facet byłem.
dzieci nikomu nie także
I co?
A tu przy okazji, bo tak jedziemy, Krzysiek, zwiedzamy.
cały lockdown.
Tu miejsce jest katastrofy wagonu z chlorem, wiesz?
Wiem.
Głośno nie mówi, ale przykładowo sędziowie,
O właśnie, tutaj było.
No. A tam dalej
prokuratorzy też mają
Wagon.
potem stację paliw wybudowali.
dzieci, też mają problemy z tymi
Wiem.
Żeby było śmiesznie.
dziećmi, komu je zostawić do przedszkola, komu oddać, tak?
I powiem, że
Sklep musi chodzić w maseczkach, w pracy musi chodzić w maseczkach, przestrzegać jakichś tam durnych restrykcji.
co?
No, pociąg jedzie.
Prezes
Wiedzą, że tego czegoś nie ma.
No.
zorganizował
Bo to jest jednak taka lipa ściema i ktoś chce nas
dla nas
Mhm.
zrobić.
transport dowiezienia towaru.
To nie są głupi ludzie, ale też mają tego dosyć.
Mhm.
Jakiego?
Teraz to mówię, że oni
Jakiego towaru?
Tak.
Tapicerki. Do tej.
A biegatka.
nie wiedzą, nie wiedzą nikogo, kto po prostu jest za tym. Wiedzą, że to czyta i to w mediach
Pociąg jedzie.
Pociąg jedzie.
mówią,
O, widzisz, twój.
nikt to nie wierzy.
Zielony.
Ty chyba przemalował.
<laughs> Pociąg przemalowałem?
Ty wierzysz?
Tak.
Widzisz, to wojna jest idziesz, patrzysz, kurde, kruk się nie strzeli, nikt nie umiera.
Widzicie? Jadę na ucztę, a Rafał, a przemalował wagony jeszcze. Pewnie, że ciebie tak długo nie było, jak ty tyle wagonów
I jeszcze
Ludzie jak żyli, tak
miałeś
wiesz.
żyją.
do przemalowania.
Tak, jeszcze ja musiałem zgrać to czasowo, wiesz, bo tu się umówiłem z kolegą, że on
A tutaj każą ci nosić maseczki, oni zarabiają na tym i to już jest rok
A czy
będzie jechać tym
czasu,
malowałeś
Ja wam powiem.
pociągiem.
pistolicikiem?
rząd
Tak,
Przepraszam bardzo.
pierdzielił jakieś tam lockdowny.
pistolecik. Tak.
Przepraszam. Ja wam powiem, oni chcą jego
O, widzicie?
O, jedzie.
zniszczyć.
O, to Rafała ta robota.
Kogo? Pociąg na zielono przemalowany.
Ale zobacz.
Ja walczę, żeby on żył.
A napisy pozostali jakoś nie.
On będzie żył.
Musiałeś dokładnie nie wykonać polecenia tego szefa
To nie zniszczy, to będzie żył. Długo. Aż do śmierci.
A o właśnie.
albo prezesa.
Mhm.
Ja też będę żył długo, aż do śmierci. Nie wiem, kiedy umrę, ale umrę.
Chyba nie... Łódź!
<laughs>
Łódź!
Oni walczą o to.
No luź.
Się nie udaje.
Nie, niech zostanie, bo zaraz będziemy dalej
I dobrze, no.
Ja ratuję mu
I co?
Co z tą góralką właśnie?
życie w jakiś sposób
No dalej mówię.
Tak.
też.
Prezes zorganizował, jedź, tą transport,
Choroba. O, już zrobił.
Mhm.
Już zrobił.
Żuka,
Oni mówią, że on kurwa
nie, Nysę, przepraszam, Nysę.
Nysę.
I żeby i nas dowieźć na stację.
zesrał się, Paweł. Ja się zesrałem, kurwa, cały ten, a to na publikę.
I powiedział nasz prezes, ażeby pomógł zanieść kierowcy, żeby kierowca sam zaniósł do,
Oni kurwa do tego dążą, żeby zniszczyć nas. A ja się nie poddam.
to jak się nazywa, gdzie się zdaje towar, kurczę, ja zapomniałem.
Będę walczył. Będzie żył.
Nie bagażownia, tylko
Było
czekaj, czekaj, czekaj. No tam gdzie towar się zdaje.
Mhm.
<coughs>
Ma magazyn?
O, już niedaleko.
I kierowca pomógł zanieść towar. Ale my jeszcze się wrócili do spółdzielni, bo prezes zaprosił nas na ucztę.
To mówisz o
A tam taka na górze
to
księgowa, która przyjmowała pieniądze, pieniążki od nas, ode mnie, powiedziała, skąd ona wiedziała, to ja nie wiem.
A nie będziesz tego chciał jeść.
To mnie to po dzień. Ja nie mogę rozwiązać tej sytuacji.
A to jest dietetyczne.
I powiem tak, że od razu mnie strzeliła, jakby z pistoletu, czy z
No nagram.
Teraz taki
broni, karabinu maszynowego,
Ja was
pomysł, ale są branże, które były
że pan kawalera.
przepraszam bardzo.
staty.
Ja jak stałem, to dobrze, że z tyłu,
Przepraszam bardzo. Ja was nie nagram, a nagram jedzenie i wrzucę na swój kanał.
wiesz co, że był krzesełko.
Jest to wspaniałe, coś trzeba to jeść, a nie byle co.
Ja tylko dom na krzesełko. Mówię, pani, a skąd pani wie, że ja
Ten co tam jest,
jestem kawalerem?
A ja będę wiedział, co zrobić.
Zadałem pytanie takie. No.
Mhm.
Ona mówi, tak uśmiechała się do mnie, tak mówi, ja jestem czarodziejką.
O.
po prostu
Tak.
No tutaj.
to jest koniec tego, tak
Gdzie to?
Tutaj.
się jak tą grupę
Tutaj, tutaj, tutaj.
Yoga Studio.
branży, czasami przyjmuje inne.
To musimy znaleźć jakieś miejsce do parkowania. Dobra, to dokończymy nagranie.